Ogólnie to ten... Sprawa, ten, jak to mawiają, <laughs> kulki, musimy porozmawiać. Problem jest następujący. <laughs> Ogólnie to Kacper, <laughs> to wszystko wina Kacpra, jakby co widzowie, pamiętajcie. E, Kacper e, ten zrobił deal z jakimś Hindusem, którego poznał przez internet, przez co, <laughs> jakby to powiedzieć, no nasz serwer został totalnie zaszlachtowany, nie mamy już miejsca gdzie żyć, żyjemy obecnie na ulicy. I w tym momencie wbijacie wy, widzowie, na zbiórka kropka p l, gdzie założyłem zbiórkę, gdzie zbieramy trzy miliony polskich złotych, żebyśmy mogli zamieszkać w specjalnej rezydencji, tak jak Fritz Fritz ekipa. Żeby następująca zbiórka się powiodła, potrzebujemy waszej, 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 waszej pomocy. A tak na poważnie to zmieniamy e, ten... Na poważ-, a tak na poważnie to zmieniamy e, świat, na który będziemy grać. Wcześniej graliśmy na Minecraft Vanilla, Vanilla, Minecraft, Vanilla, Vanilla, Minecraft. I ten. E, teraz będziemy grać na CurseForge'u w e, paczkę modów, która się nazywa Prominence. To jest, <laughs> to jest taka całkiem spoko paczka, nawet bym powiedział. Więc będziemy w nią grać i będziemy wrzeszczeć i w ogóle będzie dużo śluzu, ślimaka i w ogóle i tak, tak, tak tam różne rzeczy. Więc no, czekajcie na nowy materiał wideo już każdy wtorek o siedemnastej i szesnastej w waszych teleko-, teleodbiornikach, więc no nie regulujcie y, dynksów w telewizorach i czekajcie na następne filmy. <laughs> Elo Pandero.